Hej miśki, ja rzeczywiście właśnie witam was dzisiaj w kolejnym filmiku na tym kanale i właśnie w tym filmiku zajmę się właśnie recenzją filmu, który został ostatnio właśnie rzeczywiście opublikowany w kinach, mianowicie właśnie ponownie jest wyświetlany w kinach od jakichś dwóch dni, od kiedy to nagrywam, właściwie od wczoraj, kiedy to nagrywam. Czyli właśnie jest to właśnie Toy Story, czyli kultowy klasyk Pixara, który rzeczywiście po prostu zdefiniował całą animację komputerową. Była to pierwsza bajka, pierwsza animacja w animacji komputerowej, jaka kiedykolwiek powstała, w którą włożono naprawdę ogrom pracy, która być może dzisiaj wydaje się po prostu przestarzała, ale niektóre właśnie elementy tego filmu, jak i cały film naprawdę miał wielki wpływ na kulturę. I mimo że właśnie animacja i niektóre właśnie rzeczywiście aspekty tego filmu są trochę przestarzałe, to jednak po prostu rzeczywiście jest to animacja, która wciąż jest kultowa, wciąż ją kochają dzieci, dorośli. Jest to po prostu rzeczywiście bardzo kultowa bajka z dość fajnymi morałami, która pozwala bohaterom po prostu popełniać błędy, ale rzeczywiście po prostu o tym wszystkim <laughs> opowiem w tej recenzji. Mogłabym tutaj na tym skończyć, dlatego że Toy Story to raczej po prostu nie jest jakiś wybitny film. W sensie jest to film wybitny w swojej prostoci, ale jednak porównując to do na przykład właśnie bajek, które wyszły potem, na przykład Zaplątanych i tak dalej, to właśnie Zaplątani, którzy są z Disneya, czy, czy nawet właśnie Potwory i Spółka, które ukazały się rzeczywiście kilka, kilka lat wcześniej, no to właśnie rzeczywiście mają trochę lepszą fabułę Toy Story, ale nie zmienia to faktu, że Toy Story w swojej prostocie jest to po prostu film genialny. I właśnie rzeczywiście z tej okazji, że ten właśnie film skończył trzydzieści lat, tak, to jest już trzydziestolecie, no to właśnie rzeczywiście, no, jest to animacja po raz kolejny właśnie wyświetlana w kinach. Więc rzeczywiście po prostu ja nigdy Toy Story jako, jako dziecko za dzieciaka nie widziałam. W sensie rzeczywiście zawsze stwierdziłam, że to jest bajka dla chłopców, że jest to bajka nudna, przestarzała, ale jednak po prostu rzeczywiście mimo wszystko, no, nie widziałam tej bajki i nie chciało mi się raczej jej oglądać. W późniejszym wieku, kiedy miałam jakieś już rzeczywiście trzynaście czternaście lat, obejrzałam Toy Story cztery, które wtedy mi się podobało, ale wtedy byłam w bardzo dziwnej erze, bo podobało mi się też Frozen dwa, które dla mnie teraz jest kompletnie badziewiem obrażającym pierwszą część Krainy Lodu, czyli właśnie Frozen, ale jednak rzeczywiście po prostu mimo wszystko, no, Toy Story jako właśnie pierwszej części oryginalnego klasyka nigdy w życiu nie obejrzałam. W sensie leciało to tam gdzieś czasami na Disney Channel, puszczali rzeczywiście jakieś powtórki, no, nierzadko także w maratonach, na przykład właśnie w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy był maraton filmów i animacji rzeczywiście każdego dnia w lato, który był naprawdę ikoniczny i szczerze tęsknię za tymi czasami, no to rzeczywiście po prostu mimo wszystko, no, Toy Story gdzieś tam leciało, znam ogólny zarys fabuły, ale nie to, że ten film zawsze mi się wydawał krótszy niż faktycznie jest, to nigdy go ten tak naprawdę właśnie nie widziałam. Nigdy się nie skupiałam na jego fabule, na jego aspektach, ale jednak rzeczywiście po prostu po masie nieudanych produkcji Disneya, takich jak Wish, Dziwny Świat, czy na przykład właśnie Elio, szukałam w kinie takiego, takiej atmosfery, która ostatnio mi towarzyszyła przy oglądaniu Encanto. Czyli właśnie rzeczywiście obejrzeniu takiego prawdziwego, szczerego filmu Disneya, na którym by się mogła pośmiać, który bym po prostu mogła enjoy, który po prostu rzeczywiście mogłabym łykać pełnymi garściami, po prostu rzeczywiście mogłabym z niego czerpać pełnymi garściami i po prostu szczęśliwie oglądać ten film i się dobrze na nim bawić, a nie czuć właśnie nieustający cringe, tak jak to było na Wishu, Dziwnym Świecie, czy co dopiero Elio, ale rzeczywiście po prostu szczególnie na Elio, jeśli chodzi o film konkretnie od Pixara, a nie od Disneya, Bo Elio jako taką mówiła, że mi się podoba, ale tylko dlatego, że jest to autystyczna metafora dla właśnie rzeczywiście osób z autyzmem. No i w sensie rzeczywiście tam jest pokazane, jak ciężko takie osoby, szczególnie dzieci, mają w życiu, rzeczywiście z tym zaburzeniem. Mimo że niektóre osoby autystyczne są serio inteligentne i Elio to świetnie pokazuje tą metaforę bycia autystycznym, ale tak to jest bardzo po prostu dziwny film i uświadomiłam sobie to dopiero właśnie rzeczywiście kilka tygodni, czy nawet kilka miesięcy po obejrzeniu tego filmu, jak po prostu dziwny i w niektórych momentach paskudny jest to film, a rzeczywiście po prostu no od lat czekałam, od kilku lat czekałam, aż w końcu właśnie zobaczę jakiś film Disneya, który mógłby mnie właśnie zadowolić, który mogłyby się właśnie cieszyć, jak za starych dobrych czasów. Nawet Encanto, który dla mnie po latach jest jednak mimo wszystko słabym filmem, tak, zmieniłam swoją opinię już kilka razy o nim. W sensie ten film lubiłam i nie lubiłam nawzajem i do dzisiaj nie wiem, jaka jest moja, o, o nim moja opinia, ale ja właśnie rzeczywiście nie zmienia to faktu, że przy Encanto się śmiałam, przy Encanto się właśnie dobrze bawiłam, że był to właśnie film, który był w stanie po prostu zadowolić moje disneyowskie serduszko po nieudanym Frozen dwa, które potem znienawidziłam i do dzisiaj nienawidzę tego filmu, ale inaczej po prostu mimo wszystko, no, ostatnio takie, ostatnio taką disneyowską magię czułam na Encanto i potem właśnie ja próbowałam to sobie wmówić, że czułam to na Mufasie Król Lwie, na Królewnie Śnieżce, na Wishu, na Dziwnym Świecie, na, nawet na Elio, ale ja po prostu rzeczywiście mimo wszystko to wyświetlenie starego klasyka, jeszcze z tej starej, dobrej ery Disneya, z samego środka disneyowskiego renesansu, wliczając to też Pixara, uświadomiło mi, że taka akcja Cinema City, jeśli to po prostu słyszycie, to mam wielką nadzieję, że właśnie na kolejne rocznice filmu Disney i Pixara będziecie właśnie puszczać te bajki w kinach, szczególnie te, których nie widziałam, oraz ogólnie te, te, których ludzie być może nie widzieli, a może pamiętają, albo po prostu rzeczywiście chcą na to pójść do kina jeszcze raz, bo mam takie wrażenie, że Cinema City, jeśli to właśnie słyszycie, jeśli to słyszy ktoś z Cinema City, to błagam was, rzeczywiście bardzo was proszę, wypuśćcie właśnie kolejne filmy Disneya, na przykład Herkulesa, Mulan, czy nawet Dzwonika z Notre Dame. Możecie właśnie wypuścić, na przykład Toy Story dwa nawet na rocznicę w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, tak sięga już tak daleko. Bo po prostu rzeczywiście ludzie są znudzeni tanimi filmami, które teraz wypuszcza Disney i Pixar, a właśnie rzeczywiście nie można na Toy Story o godzinie piętnastej dziesięć, kiedy właśnie byłam w samym środku popołudnia na Toy Story, na, na, na Toy Story właśnie rzeczywiście w kinie, na tej, na tej właśnie, na tej reedycji, na tej właśnie rzeczywiście ponownej premierze, no to i właśnie nie, nie było dużo ludzi, mianowicie właśnie byłam tylko ja, moja mama, jakiś facet i jakaś babka. Serdecznie ich pozdrawiam, jeśli to oglądają, że byli ze mną na seansie, albo nie, nie wiem, czy ich pozdrawiać, ale w każdym razie no właśnie no byli ze mną na tym seansie w Rybniku, ale rzeczywiście po prostu rzeczywiście w rybnickim kinie Focus, takie szczegóły teraz udzielam, ale jednak rzeczywiście po prostu no, mimo że tych ludzi było tak mało, to jednak dało się usprawiedliwić tym, że właśnie rzeczywiście było tam tak mało ludzi, bo po prostu rzeczywiście no nie była to odpowiednia pora na oglądanie tego filmu. W sensie dzieciaki by zazwyczaj właśnie przyszły rzeczywiście o dziesiątej, jedenastej, albo to po prostu rzeczywiście wynika z tego, że rodzice pomyśleli, że ach, obejrzymy ten film na Disney Plusie i będziemy mieli spokój, nie będziemy płacić za kino, za film, za film, który jest już na Disney Plusie od jakichś, nie wiem, dziesięć, od jakichś pięciu lat, a w kinach jest, a znany jest już od trzydziestu lat i na D V D, bo jeszcze go mamy, ale właśnie w każdym razie, cytując tych rodziców, ale właśnie w każdym razie, no, po prostu mam takie wrażenie, że po słabych filmach Disney i Pixara, które są nowe, które, które niby mamy się cieszyć według Pixara, ale w rzeczywistości są żenujące i nie trafiają do nikogo, to jednak właśnie przydaje się taka, no, taki powiew starości, taki po prostu powiew klasyków, że to jest faktycznie film, który gdy puścili go w kinach, no to właśnie miałam wrażenie, dlatego że Toy Story nigdy w życiu nie oglądałam rzeczywiście przez ostatnie, nigdy w życiu nie oglądałam przez całe moje życie tego filmu ze skupieniem, no to jednak po prostu rzeczywiście wyhaczyłam tam wiele rzeczywiście smaczków, wiele żartów, wiele takich żartów słownych i nawiązujących do, nawiązujących, nawiązujących do konkretnych zabawek, do których należą te żarty. Przykładowo na przykład pan, właśnie pan Bulwa, który sobie przekłada swoje kończyny i mówi, że jestem Picasso, naśladując te obrazy, czy na przykład właśnie no taki rysownik, taki rysownik, nie wiem jak to nazwać, ale w każdym razie no właśnie no rysownik, który rysuje właśnie rzeczywiście Buzza Astrala, pokazując Chudemu, że teraz to Buzz Astral ma dominację i on go wyraźnie popiera, czy rzeczywiście po prostu ogólnie żarty związane z zabawkami, żartosłowne, czy nawet właśnie rzeczywiście zboczone żarty Cienkiego, które są zdecydowanie jedną z najbardziej żenujących, ale jednocześnie mocnych stron tego filmu. Właśnie, właśnie no, widać tutaj, że dano wiele takiego rubasznego humoru, który wtedy właśnie w bajkach dla dzieci był normalnością. Bo teraz mam takie wrażenie, że w, to, to jest raczej taka luźna pogadanka, nie mam scenariusza do tego filmu. Zazwyczaj mam scenariusz w mojej głowie, ale tutaj po prostu rzeczywiście leci taki słowotok, bo po prostu chciałabym wam opowiedzieć, co sądzę o Toy Story z perspektywy kogoś, kto tego filmu nigdy w życiu, w życiu nie oglądał jako dziecko, ani jako nastolatka, a dopiero go obejrzałam jako dorosła. No to właśnie rzeczywiście, no właśnie te nowe animacje Pixara, na przykład właśnie Elio, czy nie wiem, Panda, czy na przykład Luca, nie pozwalają bohaterom mieć negatywnych emocji, w sensie mogą się smucić i tak dalej, ale ci bohaterowie nie są w stanie, nie mogą kląć nawet w najłagodniejszy sposób. Rzeczywiście po prostu no, nie mogą mieć negatywnych emocji, nie mogą czuć zazdrości i mam takie wrażenie, że bohaterowie dzisiejszych bajek od Disneya i Pixara są tacy bardzo vanilla, są tacy bardzo waniliowi, to w najgorszym stopniu, są taki nawet nie waniliowi, tacy przecukrzeni, są jak taki tani cukier z jakichś lizaków, które się kupuje rzeczywiście w sklepiku, w, w sali zabaw. Wiem to bo z własnego doświadczenia, jadłam to jako dziecko i wiem, jak to smakuje. Ale no rzeczywiście po prostu, no właśnie w, w, we współczesnych bajkach bohaterom nie wolno mieć jakiejkolwiek emocji. W sensie rzeczywiście po prostu nie mogą czuć właśnie zazdrości, nie mogą kląć, a właśnie rzeczywiście Chudy nie dość, że czuje zazdrość i dosłownie próbuje zabić Buzza, no to rzeczywiście po prostu jeszcze no nie, umy, nie umywa, właśnie rzeczywiście nie zabiera mu to bycia pozytywną postacią, ale też rzeczywiście nie zabiera mu to posiadania realnych emocji. Bo nie oszukujmy się, gdyby nas właśnie rzeczywiście, wyobraźmy sobie, że jesteśmy zabawką, tak? I właśnie rzeczywiście nasz właściciel zastąpi nas inną zabawką, która może być ona nawet gorsza, ale jednak rzeczywiście po prostu z jakiegoś powodu zostaje dominację, no to każdy by chciał, miał zazdrość i chciałby, chciałby tą zabawkę zabić, czy, czy przynajmniej zepchnąć, aby nikt jej nie zobaczył nigdy więcej. Ale właśnie rzeczywiście, no tutaj to pokazuje, że nie umie to właśnie chudemu bycia szlachetną i dobrą postacią, ale jednak rzeczywiście po prostu mimo wszystko może popełniać błędy, na których po prostu rzeczywiście mimo wszystko w tej bajce się potem uczy i rozumie swój błąd. Ale rzeczywiście po prostu mam wrażenie, że no bohaterom dzisiejszych bajek typu Elio albo Niewypanda nie mogą mieć oni negatywnych emocji, poza tym, że się czasami właśnie agresywnie drą jak w Niewypandzie, czy na przykład, że właśnie rzeczywiście czują smutek i depresję jak w Elio. Jedyne, co właśnie rzeczywiście najbliższe jest do negatywnych emocji, to właśnie była ta Niewypanda, chociaż to jest tak film żenujący i okropny, że nie będę o nim się wypowiadać moim zdaniem. Ale na po prostu rzeczywiście no, w Luce postacie czuły smutek, po czym w Luce nawet nie pamiętam, czy postacie płakały w Luce, chyba tak. Ale właśnie rzeczywiście no, mam takie wrażenie, że od, dwa tysiące, od około dwa tysiące osiemnastego, dwa tysiące dziewiętnastego roku, czy nawet, czy nawet od dwa tysiące trzynastego i nawet od dwa tysiące trzynastego bohaterom nie wolno mieć właśnie pozytywnych, nie wolno mieć ani zbyt pozytywnych, ani zbyt, zbyt negatywnych emocji, bo pozytywne właśnie rzeczywiście cechy teraz są przekształcane w tak zwane adorkable, czyli ten irytujący temat, gdzie te postacie są nadaktywne, ruszają się jeszcze w tej gumowej animacji Disneya, która jest obecnie dużo bardziej gumowej niż na przykład w latach dwutysięcznych sześćdziesiątych, jeszcze bardziej to po prostu okropnie wygląda, kiedy postacie ruszają się gumowo, przykład Wish i Moana dwa, ale jak rzeczywiście po prostu mimo wszystko, no, a jak są negatywne emocje, to nie mogą ich okazywać tak w jawny sposób, nie mogą po prostu rzeczywiście pokazywać, że są zazdrosne te postacie, nie mogą po prostu rzeczywiście pokazywać takich trochę agresywnych zachowań, a jednocześnie wynikających no, z racjonalnych powodów. Nie mogą po prostu postacie mieć emocji w tych dzisiejszych bajkach. Właśnie rzeczywiście, no, nie mówcie mu tu, że w Encanto postacie mogą mieć emocje, bo w Encanto mam wrażenie, że te postacie w ogóle są bez emocji. Więc właśnie rzeczywiście jedyną postacią, która tam ma, ma jakie, jakkolwiek pokazane emocje, to jest właśnie rzeczywiście z jakiegoś powodu babcia Abuela, jest właśnie rzeczywiście, no właśnie Izabela i Pepa. To są takie trzy postacie, które mają jakkolwiek pokazane emocje, w dobry czy zły sposób. Nieważne, czy to są postacie rzeczywiście negatywne jak Abuela, czy na przykład pozytywne jak Izabela i Pepa, ale rzeczywiście po prostu mimo wszystko to jest bajka, w której chyba to jest jedyna bajka, w której postacie jakkolwiek pokazały emocje, a przynajmniej Izabela pokazała, bo Izabela to jest ikona, kocham ją. Ale właśnie rzeczywiście mimo wszystko jakby, jeśli chodzi o Toy Story, to tutaj muszę właśnie zaznaczyć, że po prostu podoba mi się to, że Chudy ma racjonalne powody, żeby właśnie, właśnie że zły na Buzza. W sensie nawet go nie zna, w sensie to jest dla niego obcy człowiek, obca zabawka właściwie, nie wie, jak z nim postępować. No i po prostu rzeczywiście no, podoba mi się to, jak w Toy Story są pokazane emocje, że postacie nawet nie boją się nazywać kogoś knypkiem czy durniem, kiedy wyraźnie mają rację, czy na przykład właśnie rzeczywiście Buzz i może jest zabawką, że to jest pokazane, że w tym świecie zabawki mają taką inteligencję, że <laughs> it's not that deep, to nie jest takie głębokie, bo to Toy Story, ale właśnie rzeczywiście jest tam pokazane, że zabawki mają taką głębię, że potrafią wyraźnie rozpoznawać emocje, a czasami nawet właśnie rzeczywiście Buzz przewyższa swoją racjonalnością Chudego, który mimo wszystko jest racjonalny i lojalny wobec swoich przyjaciół. Co później strasznie zepsuto w Toy Story cztery. Ale to może materiał na inny odcinek, ale właśnie w każdym razie no podoba mi się to, jak Toy Story po prostu rzeczywiście oddaje emocje postaci, że nawet właśnie podczas sceny na stacji benzynowej, gdzie właśnie Chudy i Buzz kłócą się o to, jak mają dotrzeć do Andy'ego, no to właśnie jest tam pokazane, że no to nie jest takie głębokie, to nie jest tak deep, ale właśnie w Lost Toy Story jest pokazane, że rzeczywiście po prostu Buzz wyraźnie przyznaje Chudemu w tej sytuacji, mając więcej racji niż Chudy, który zazwyczaj ma rację, że po prostu jest chorobliwie zazdrosny. No i w sensie rzeczywiście mówi mu, ależ ty jesteś zazdrosny. No i w sensie właśnie to pokazuje, że zabawki to uniwersum są na tyle inteligentne, aby właśnie rzeczywiście nie tylko pokazywać, no, to, co mają myśleć widzowie, ale też po prostu rzeczywiście pokazują, że to uniwersum jest mimo wszystko na tyle rozbudowane, że zabawki mają, są w stanie mieć uczucia i są w stanie rzeczywiście przyznawać rację lub po prostu rzeczywiście nie zgadzać się z drugą osobą. I to pokazuje, że jak po prostu rzeczywiście dziwne, ale jednocześnie tak fajnie rozbudowane jest to uniwersum, że w sensie zabawki, które mają inteligencję i potrafią normalnie myśleć jak ludzie w bardzo wielu aspektach, także tych moralnych. Jeśli chodzi o właśnie rzeczywiście animację, już odbaczając z tego właśnie kursu moralnego bohaterów, no to po prostu rzeczywiście no animacja nie jest za bardzo wybitna, przynajmniej taka się nie wydaje, może właśnie no gdy zaczyna się, no to animacja rzeczywiście trochę trochę dobra, w sensie właśnie animacja jest na pewno dobra jak na tamte czasy, w sensie oświetlenie w późniejszych scenach dopiero jest bardzo genialne, w sensie sceny w pokoju Sida, scena w nocy, o której ja nawet nie wiedziałam, że istnieje, bo nie wiedziałam, że połowa tego filmu istnieje, no to po prostu rzeczywiście, no i miałam bardzo skrócony obraz tej bajki, rzeczywiście tej historii w mojej głowie. No to po prostu rzeczywiście, no, scena w pokoju Sida, kiedy właśnie rzeczywiście Chudy i Buzz rozmawiają o tym, że właśnie rzeczywiście bycie zabawką, a nie tylko kosmicznym, rzeczywiście kosmicznym adventurerem, nie wiem, kosmicznym rzeczywiście podróżnikiem, jest po prostu kosmicznym odkrywcą, tak, kosmicznym odkrywcą jest także dobre i po prostu rzeczywiście to pokazuje taki morał o byciu sobą w tej animacji, który jest dość rzadki, bo animacja dotyczy kompletnie czegoś innego, ale jednak ten arc Buzza, to jak rzeczywiście po prostu uczy się doceniać siebie takim, jakim jest i nie próbuje być kimś innym tym, kim go zaprogramowano, no to po prostu rzeczywiście, no także to jest fajny morał dla dzieciaków, że nawet jeśli jakaś rola w życiu, w życiu nie wydaje nam się atrakcyjna lub jakieś zajęcie, no to później rzeczywiście możemy odkryć, że naprawdę nam to po prostu sprawia przyjemność i być może jest to, jest to właśnie nasze powołanie. Ale właśnie rzeczywiście, no w każdym razie, no animacja z pozoru nie wydaje się wybitna. W sensie projekty postaci czasami pozostawiają wiele do życzenia, ale To jak po prostu, no, szczególnie właśnie w mimice Chudego, kiedy na przykład mówi, że przekonamy się, kto z nas jest lepszy, kiedy właśnie rzeczywiście komentuje to, że Buzz ma dominację w pokoju Andy'ego, no to jednak rzeczywiście po prostu mimo wszystko, no właśnie ta animacja nie jest za bardzo wybitna, kiedy postacie mówią, ale jednak właśnie same design postaci, które właśnie przeszły szereg zmian, bo to rzeczywiście no ogólnie sama atmosfera filmu, która jest taka bardzo po prostu ciepła, taka bardzo warm, taka bardzo przytulna, bo to się dosłownie dzieje w dziecięcym pokoju, dotyczy zabawek, więc taki core dzieciństwa. I także właśnie rzeczywiście nie tylko dla Andy'ego małego w tej części, ale też rzeczywiście dla osób, które rzeczywiście ludzi, którzy ten film oglądali jako dzieci, to także jest naprawdę ogromny core i ten film na pewno przyniesie im masę wspomnień, kiedy właśnie rzeczywiście ponownie go obejrzą w kinach. Ale rzeczywiście po prostu mimo wszystko, no przejdźmy do, do atmosfery, ponieważ no, atmosfera tego filmu jest naprawdę po prostu ciepła, jest naprawdę miła, w sensie no shit, dzieje się właśnie w dziecięcym pokoju, ale jednak rzeczywiście po prostu to, jak ciepły jest ten film, to po prostu rzeczywiście to, jak te stawki, no czasami nie są wysokie, w sensie jak na przykład chodzi właśnie, no czasami stawki w tym filmie są właśnie wysokie, na przykład jak właśnie chodzi o Sida i to, że on to rzeczywiście dosłownie morduje te zabawki lub przynajmniej robi im krzywdę, co jest naprawdę rzeczywiście mroczne jak na film dla dzieci i Sid jest zdecydowanie jeden z najbardziej mrocznych antagonistów Pixara, jak i Disneya, jeden z najbardziej mrocznych złoczyńców. Ale no rzeczywiście po prostu, mimo że dosłownie jest dzieciakiem, ale jest dzieciakiem, który jest po prostu zły i to po prostu rzeczywiście pokazuje, że czasami rzeczywiście złoczyńcy nie muszą być po prostu rzeczywiście wielkimi złolami, żeby być przerażający, tylko czasami mogą to być po prostu dzieci, które no po prostu mają zły charakter i są sadystyczne. I ja miałam właśnie z takimi dzieciakami rzeczywiście bardzo dużo styczności w podstawówce, w szkole branżowej. No one nie rozbrajały zabawek, ale jednak rzeczywiście były to dzieci, które były dość wielkimi sadystami. Ale właśnie rzeczywiście no to są wysokie właśnie stawki, ale też jeśli chodzi o Jeśli chodzi o właśnie rzeczywiście takie mniejsze stawki w tym filmie, no to właśnie rzeczywiście ogólnie chodzi o dotarcie rzeczywiście do domu Andy'ego, dotarcie do domu przez Chuda i Bazego. No, Chuda, Chuda i Bazego, Chudego i Baza, tak, ale Chud i Bazy to, to też mogłyby być imiona, tylko źle, źle odmieniane, przepraszam za pomyłkę. Ale właśnie rzeczywiście, no w każdym razie te właśnie większe stawki i te mniejsze stawki tak po prostu rzeczywiście bardzo ładnie balansują się w tym filmie. No i właśnie rzeczywiście, jeśli chodzi o humor, to humor jest naprawdę świetny, w sensie te żarty, które się właśnie rzeczywiście opierają na zabawkach, w sensie jakimi są zabawkami i co potrafią, w sensie są naprawdę świetne. Na przykład właśnie rzeczywiście żarty pana Bulby, czy zboczone właśnie żarty, żarty <laughs> zająknęła się, ale właśnie zboczone żarty Cienkiego, albo na przykład właśnie rzeczywiście to akurat mi się nie podobało, ponieważ, ponieważ no, to było dla mnie takie dość żenujące i to było straszne, że właśnie rzeczywiście w tym przypadku mama Andy'ego akurat właśnie nie różniła się wcale od Sida, kiedy właśnie rzeczywiście no zdeptała i rzeczywiście prawie zgniotła jednego z żołnierzy, który mimo wszystko, mimo tego, że jest zabawką, no to jest żywy, on był dosłownie zgnieciony. I właśnie rzeczywiście, no, to pokazuje taki morał, że to Sid jest prawdziwym złoczyńcą, ale jednak, no, mama Andy'ego może zrobiła to niechcący, ale jednak she is a villain too, ona też jest w pewnym sensie złolem, bo uczyniła ten gag, który niestety właśnie ja nienawidzę gagów, czy to właśnie na postaciach pozytywnych, czy na postaciach negatywnych. Nienawidzę po prostu, kiedy tym postaciom dzieje się krzywda, okej? I właśnie rzeczywiście, no, kiedy zobaczyłam tego żołnierzyka, no to rzeczywiście leżącego na podłodze i zgniecionego, no to po prostu dawało mi to naprawdę vibe gagów, które były w Once Upon a Story, szczególnie właśnie z Frozen i Hansem, ale właśnie rzeczywiście, no, dawało mi to naprawdę vibe tych głupich gagów, które właśnie wymyśla Jennifer Lee do franczyzy Krainy Lodu, no i w sensie to mi naprawdę dało taki vibe, no i właśnie, no, ja licząc tego gaga z żołnierzykiem, który był naprawdę żenujący i chyba nie miał być śmieszny, za co bardzo doceniam twórców, że jednak umieli się powstrzymać właśnie z tą śmiesznością i pod koniec właśnie rzeczywiście żołnierzyk w dwie sekundy został uratowany przez swojego przyjaciela, ale właśnie rzeczywiście innego żołnierzyka, ale po prostu rzeczywiście, no ogólnie, no trochę zastanawiam się tak nad tą historią, jakby to był najgłębszy film na świecie, ale jednak, no taka prosta opowieść o zabawkach także właśnie rzeczywiście zasługuje na omówienie, szczególnie w trzydziestolecie. No, po, po prostu rzeczywiście, no, żarty oparte na zabawkach, w sensie na tym, jak właśnie rzeczywiście Buzz myśli, że jest prawdziwym kosmonautą, tymczasem jest właśnie rakietą, tymczasem jest rakietą, tymczasem jest tylko dziecięcą zabawką i to jak po prostu rzeczywiście myśli, myśli, że jego rakieta może właśnie ulecieć w powietrze, czy na przykład właśnie to jak myśli, że jego właśnie rzeczywiście no, jego, jego mechanizm napędzania baterii paluszki jest faktycznym rzeczywiście faktyczną częścią jego życia, jego ciała, no to dzięki niemu może latać, no to po prostu rzeczywiście, no, te żarty, no naprawdę mi się spodobały i dawno już się tak nie uśmiałam na filmie. No nie śmiałam się wprost, żeby nie przeszkadzać innym widzom, ale jednak rzeczywiście po prostu, no, śmiałam się wewnętrznie, śmiałam się po prostu rzeczywiście wewnętrznie na większości z tych żartów. Nie na wszystkich, ale jednak na tych żartach w-, śmiałam się wewnętrznie w większości. Po prostu rzeczywiście, jeśli chodzi o postaci, to właśnie Chudy i Buzz, to, to jest to naprawdę świetny duet przyjaciół. W sensie mało mamy właśnie rzeczywiście animacji, które skupiają się na przyjaźni, a nie na miłości. Mimo że mamy właśnie wątek z shipem, którego za bardzo nie popieram, czyli Chudy i Bo, bo ja bardziej shipuję właśnie Chudego i Jessie, no to jednak po prostu mimo wszystko jakby no właśnie ship Chudy i Bo, no to właśnie o ile w czwartej części jest naprawdę nieznośne według mnie, no to jednak właśnie rzeczywiście w pierwszej części no jest naprawdę uroczy, bo wtedy jeszcze nie ma Jessie, czyli ten ship miał jeszcze prawo działać, zanim się pojawiła Jessie, bo ja nie shipuję właśnie rzeczywiście Jessie z Buzzem, tylko z Chudym, zwłaszcza z jedną sceną właśnie z Toy Story dwa, gdzie on do, ją dosłownie pociesza, co jest naprawdę po prostu piękne, gdzie on przy niej siedzi, pociesza ją, po prostu he would, he would pocieszyć ją. I, i tutaj pozdrawiam najlepszą, no, moją siostrę i najlepszą przyjaciółkę Martynę, która wymyśliła słowo he would. I to ma dla nas takie szczególne znaczenie, którego nie będę mówić, ale jednak Martyna, ja wiem, że ty wiesz, że chudy would, że chudy to łudzio i on by umiał pocieszać Jessie przez pięć sześć godzin. He is a łudzio, on jest łudziem. Ale właśnie rzeczywiście, jeśli chodzi o postacie, to mamy tutaj rzeczywiście szereg naprawdę fajnych postaci, w sensie na przykład właśnie pana Bulwę, Właśnie rzeczywiście dinozaura Rexa, który myśli, że jest prawdziwym dinozaurem. W sensie właśnie rzeczywiście świnkę Hama, który jest taki, który, który, która, który, to jest, to jest, to jest chłopak, a więc po prostu rzeczywiście, który jest taki bardzo sarkastyczny, ale właśnie rzeczywiście, jeśli chodzi o postacie, to nawet po prostu Andy, nawet po prostu, że Andy jako główna postać, jako dzieciak jest po prostu rzeczywiście naprawdę przeuroczy. I to mi się podoba, że w Toy Story mamy też właśnie rzeczywiście zasadę show don't tell, czyli pokazuj, nie mów. Na przykład właśnie rzeczywiście scena, kiedy Andy właśnie tęskni za Chudym i Bazem, chudy, chu, Chudym i Bazem, Chud i Bazy, kurde, mylą mi się te imiona, przejęzyczam się, ale właśnie rzeczywiście, kiedy tęsknię za właśnie Chudym i, ba, Chudym i Bazem, no to rzeczywiście po prostu widzimy ich zdruzgotanie, widzimy po prostu rzeczywiście, kiedy zabawek szuka wcześniej, nie jest tam powiedziane, że tęsknię za moimi zabawkami, bo to brzmi, by brzmiało infantylnie, ale jednak po prostu rzeczywiście jest tam właśnie zasada show, and, show don't tell, czyli właśnie, czyli właśnie jest pokazane, że Andy tęskni za swoimi zabawkami, że ich właśnie szuka i nie jest powiedziane, że nie umie ich znaleźć, gdzie one są, tęsknię za nimi, tylko po prostu rzeczywiście jest to pokazane w bardzo wyrafinowany sposób, nie wprost. To, co po prostu kocham Toy Story, że konsekwentnie właśnie używa zasady show don't tell. I jeszcze właśnie rzeczywiście mu, muszę tu przyznać, że tutaj mamy pierwsze easter eggi Pixara, nawiązujące do krótkometrażówek, które pojawiły się przed właśnie rzeczywiście Toy Story. Na przykład właśnie do krótkometrażówki Knick Knack, która właśnie w filmie pojawia się jako właśnie książka w pokoju Andy'ego, czy na przykład właśnie rzeczywiście piłka Luxo Junior, która pojawiła się w krótkometrażówce jak żeby, jak żeby było Luxo Junior, a tutaj się właśnie rzeczywiście pojawia jako piłka Andy'ego na przyjęciu urodzinowej i nawet takie małe rzeczy po prostu rzeczywiście cieszą oko, bo są to naprawdę cudowne rzeczy i tylko to pokazuje, podsumowując, że Toy Story to jest naprawdę dobrze przemyślany film, w sensie mogłoby się wydawać, że historia o zabawkach będzie infantylna i nie, i nie będzie głęboka, ale jednak twórcy z Pixara wiedzieli po prostu, co robią, dosłownie wiedzieli, co robią i na szczęście właśnie udało mi się stworzyć na tyle dobry film, na tyle piękny, że po prostu jest on jeden z najbardziej ikonicznych filmów świata, serio, a przynajmniej w animacji. I ja po prostu żałuję, że Toy Story nie oglądałem jako dziecko i nie zdążyło to na mnie wpłynąć jak na inne dzieci, które właśnie oglądały ten film w dzieciństwie. Ale jednak no, cieszę się, że właśnie nadrobiłam braki i ostatecznie Toy Story obejrzałam i doceniłam po prostu geniusz tego filmu. No i właśnie rzeczywiście, okej, możecie właśnie myśleć w komentarzu, czy wy właśnie oglądaliście Toy Story i co myślicie o tym filmie, czy oglądaliście właśnie Toy Story w dzieciństwie i jak na was właśnie ten film wpłynął. I możecie napi- ogólnie napisać też swoje odczucia ogólnie do Toy Story jako franczyzy. Bardzo chętnie poczytam wasze komentarze, a ja bardzo dziękuję za każde wyświetlenie, polubienie, subskrypcję, obejrzenie, bo naprawdę, naprawdę wiele to dla mnie znaczy. A ja bardzo gorąco was pozdrawiam i pa, do następnego filmiku!